W dniu 18 kwietnia 2017 roku około godziny 9:30 funkcjonariusze z Lumberton w północnej Karolinie odpowiedzieli na wezwanie o podejrzanym zapachu w opuszczonym domu przy Peachtree. Funkcjonariusze pojawili się w małym niebieskim domku z zabitymi deskami oknami. Kiedy weszli do środka, to okazało się, że znajdują się tam jeszcze meble. Pomyśleli więc, że być może właściciele planowali remont, ale ostatecznie nie zabrali się za to. Dom znajdował się w okolicy znanej z narkotyków i prostytutek, więc nie była to ciekawa okolica. W następnej kolejności policja przeszukała dom w poszukiwaniu zapachu, którego zresztą dotyczyło zgłoszenie. I ostatecznie zapach ten doprowadził ich do szafki telewizyjnej. Niestety widok, jaki tam zastali, był szokujący. Wewnątrz szafki znajdowało się nagie i rozkładające się ciało, które było przykryte kocem. Ciało to okazało się, że należy do 32-letniej Christiny Christie Bennett. Oczywiście wieść o tym odkryciu bardzo szybko rozeszła się po okolicy. Było to małe miasteczko. Sąsiedzi byli wścibscy, próbując dowiedzieć się, dlaczego policja jest w ich sąsiedztwie. Kiedy stali na swoich podwórkach, zauważyli, że jeden z dużych zielonych koszy na śmieci śmierdzi gorzej niż typowy kosz na śmieci. Co więcej, właściwie to był dzień wywozu śmieci, ale ten jedyny kosz z jakiegoś powodu nie został zabrany. Wtedy sąsiedzi postanowili sprawdzić kosz i kiedy go otworzyli, oni również byli w szoku, bo zauważyli tam ludzką stopę. Co ciekawe, kosz ten wraz ze stopą znalezioną w nim znajdował się zaledwie 1,5 metra od domu, w którym wcześniej znaleziono ciało Krystyny, a ta stopa nie należała do niej, tylko do kolejnej kobiety, 36-letniej Rhondy Lynn Jones. Kiedy funkcjonariusze sprawdzili cały kosz dokładnie, okazało się, że w nim tak naprawdę znajduje się całe ciało Rhondy. Niecałe 2 miesiące później, 3 czerwca 2017 roku, nagie ciało 28-letniej Megan Oxendine zostało znalezione na podwórku innego opuszczonego domu w tym samym promieniu 4 przecznic. Jeśli chodzi o przyczynę śmierci tych trzech kobiet, to we wszystkich trzech przypadkach została ona określona jako nieokreślona. Nie potwierdzono też, czy doszło do zabójstwa, czy też nie. Wtedy pojawiły się pytania, czy w tym małym miasteczku w północnej Karolinie grasuje seryjny morderca, a może są to kolejne ofiary szerzącej się tam sceny narkotykowej przemocy. Siostra Megan Oxendine, Kilia, powiedziała tak, to zły obszar. Podobnie uważała młodsza siostra Megan, Taylor, która powiedziała tak, tam jest całe mnóstwo brutalnego bałaganu. Lumberton jest 22. najbardziej zaludnionym hrabstwem ze 100 hrabstw Karoliny Północnej. Ale odnotowuje się tam najwięcej zabójstw spośród tych stanów. No i wyróżnia się też tym, że społeczność nie jest tam zbyt miła. Mieszka tam wiele nieciekawych osób. W mieście tym młodzież jest 2 razy bardziej narażona na śmierć przed ukończeniem 18 lat niż w innych częściach stanu. Twoje szanse na bycie zgwałconą, napadniętą lub zabitą wynosi 1 na 55 na podstawie danych z 2016 roku. W tym czasie było to najniebezpieczniejsze miasto w północnej Karolinie. W Lumberton 35,1% z 22 tysięcy mieszkańców żyje poniżej granicy ubóstwa. 40% populacji hrabstwa to członkowie plemienia Indian Lumbee, a ponad 68% populacji to Indianie amerykańscy, czarni i Latynosi. Co więcej, promień 4 bloków, w którym znaleziono ciała i niektóre okoliczne ulice były notorycznie przestępcze. Na każdym kroku można było tam spotkać narkotyki, bezdomnych, prostytutki. Do tego wszystkiego departament szeryfa ma historię korupcji. Dochodzenie z 2005 roku spowodowało utratę pracy przez 22 osoby. Operacja, która miała nazwę Operation Tarnished Badge, wykazała, że ludzie w biurze szeryfa byli zamieszani w porwania, handel narkotykami i pranie brudnych pieniędzy. Tak więc to, co nielegalne, było tam na porządku dziennym. Ale co spotkało kobiety, o których dziś mowa? Kto je zamordował? Pierwsza z nich, czyli Christina Noel Bennett, dorastała w Nowym Jorku, a kiedy miała 24 lata, wraz ze swoim chłopakiem przeprowadziła się do Maxton w Karolinie Północnej. Po przeprowadzce Christina uzależniła się od narkotyków, ale doczekała się też trójki dzieci. Wtedy też zdecydowała, że chce się oczyścić i wytrzeźwieć. Więc by to zrobić, by mieć na to czas, przekazała prawa rodzicielskie znajomemu i przeprowadziła się do Lumberton. O dzieciach nie zapomniała, często do nich dzwoniła, nie zapominała o ich urodzinach.
Ale jesienią 2014 roku przestała się z nimi kontaktować. Następnie 18 kwietnia 2017 roku jej ciało zostało znalezione martwe w szafce telewizyjnej opuszczonego domu przy Peachtree Street. Kolejna ofiara, czyli Rhonda Jones, też nie pochodziła z Lumberton. Właściwie dorastała w Virginii i przeniosła się do Północnej Karoliny w 2016 roku, aby pójść do szkoły. Była zaangażowana również w American Indian Mothers, organizację non-profit, która służy potrzebom Indian amerykańskich i mniejszości w Karolinie Północnej. Rhonda była członkinią plemienia Lumbee. Niektórzy uważali nawet, że w końcu ona zostanie tą osobą, która będzie prowadziła American Indian Mothers. Ale Rhonda również miała problemy z narkotykami. I miała też dzieci. 5, nad którymi straciła opiekę i zajął się nimi ojciec. Próbowała je jednak odzyskać. Podobnie zresztą jak Krystyna. 17 kwietnia 2017 roku Rhonda miała mieć spotkanie w sądzie w celu uzyskania odwiedzin. W marcu brała udział w odwyku, aby zwalczyć uzależnienie od kraku. Niestety nigdy nie dotarła na rozprawę sądową. Zamiast tego jej ciało zostało znalezione tego samego dnia, co ciało Krystyny Bennett, czyli 18 kwietnia w koszu na śmieci. Ciało Rhondy nie zostało od razu zidentyfikowane, ponieważ nie miała przy sobie dowodu tożsamości. Jedynym znakiem, który mógł posłużyć do jej identyfikacji, był duży tatuaż na nodze. A ponieważ nie było to duże miasto, mały obszar, ludzie się tam znali i od razu wiedzieli, do kogo należy ciało znalezione w koszu. Jedną z tych osób, która znała Rhondę, była właśnie Megan Oxendine. Megan i Rhonda były przyjaciółkami, ale w przeciwieństwie do Rhondy Megan urodziła się i wychowała w okolicy. Dorastała w Pembroke, jakieś 19 km od Lumberton. Miała też dwie siostry. Megan również była członkinią plemienia Lumbee. Poza tym była taką zwyczajną dziewczyną. Kochała wędkarstwo i zwierzęta. Kiedyś chciała nawet zostać weterynarzem. Była też nazywana dobroduszną i bardzo kochała swoją 9-letnią córkę. W pewnym momencie swojego życia Megan przeprowadziła się do Lumberton i rozpoczęła swoją walkę z narkotykami, która pogorszyła się, gdy zaczęła używać heroiny w 2016 roku. Megan miała też zarzuty w związku z prostytucją, które były w toku w hrabstwie Robeson i miała datę rozprawy wyznaczoną na lipiec 2017 roku.
Jeśli chodzi o pozostałe kobiety, czyli Rondę i Megan, to nie miały one żadnych wyroków skazujących, ani nie były one oskarżone o prostytucję. Kiedy znaleziono ciało Rondy Jones, Megan udzieliła wywiadu lokalnym wiadomościom. Megan nazywała Rondę słodką i życzliwą. Nigdy nie widziałam, żeby zachowywała się jakoś źle. Była po prostu cicha, tak naprawdę nie zadzierała ze zbyt wieloma ludźmi. Nie rozumiem, jak ludzie mogli coś takiego zrobić. To było czyjeś dziecko. Matka. W tym wywiadzie Megan miała na plecach czarny plecak. Zaledwie 2 tygodnie po swoim wywiadzie telewizyjnym Megan została zaatakowana. Naskoczyło na nią około 5 osób, które obcięły jej włosy i pobiły. O napadzie powiedziała mamie, a ta wezwała policję. Megan nie chciała jednak rozmawiać z policją. Zarówno policja, jak i mama Megan uważały, że Megan wiedziała więcej niż mówiła. Jej mama nawet pomyślała, że może Megan wiedziała coś o morderstwie Rondy, bo po śmierci Rondy Megan zaczęła się inaczej zachowywać. Policja planowała śledzić Megan w sprawie jej ataku, ale zanim zdołali to zrobić, to 3 czerwca 2017 roku jej nagie ciało zostało znalezione pod gałęziami i gontami dachowymi w zaroślach obok innego opuszczonego domu. Niecałe 200 metrów od miejsca, w którym znaleziono ciała Krystyny i Rondy. Megan również była naga. Leżała na koszuli. Jej czarny plecak widziany w wywiadzie prasowym został znaleziony w koszu na śmieci. Po znalezieniu ciała Megan, Departament Policji w Lumberton wiedział, iż potrzebuje pomocy i wezwał na pomoc FBI. Agenci FBI przeszukali miasto, przesłuchując mieszkańców i rozdając ulotki. Kobiety znaleziono w promieniu 4 przecznic wzdłuż ulic East Fifth i East Eighth. Obszar we wschodnim Lumberton od dawna uważany jest za dzielnicę miasta obarczoną przestępczością. Osoby mieszkające i pracujące w tej okolicy twierdzą, że narkotyki i prostytucja są tam powszechne. Zatem wiele wskazywało na to, że to wszystko może mieć jakiś związek ze sobą. W styczniu 2018 roku FBI ogłosiło nagrodę w wysokości 30 tysięcy dolarów za informacje związane z tymi trzema zgonami.
Później te nagrody wzrastały. W marcu 2018 roku FBI przeprowadziło obchód od drzwi do drzwi w Lumberton. Agenci zapukali do około 800 drzwi i przeprowadzili 500 wywiadów w ciągu 3 dni. 68-letni Wayne Pittman, który prowadził działalność w pobliżu miejsc, w którym zostały znalezione kobiety, powiedział, że zauważył zwiększoną obecność policji od czasu znalezienia ciał. Jednak po ponad roku od odkrycia tych ciał władze wciąż czekały na informacje, które mogłyby pomóc im ustalić, co doprowadziło do tych zgonów. Kapitan policji Lumberton, Terry Parker, powiedział, że chcą porozmawiać z każdym, kto widział lub rozmawiał z kobietami. Nie wiemy jeszcze, jak zginęły, musimy ustalić okoliczności ich śmierci i mamy nadzieję, że społeczeństwo nam w tym pomoże, powiedziała Shelley Lynch, rzeczniczka Wydziału FBI w Charlotte. Strong, agent FBI, pozostaje niezłomny w przekonaniu, że ktoś w społeczności wie, co się stało z kobietami. Jesteśmy to winni każdej z tych trzech kobiet, jesteśmy to winni ich rodzinom. Jesteśmy to winni tej społeczności, by złożyć elementy układanki i dostarczyć odpowiedzi na temat tego, co się wydarzyło. Jeśli chodzi o te sprawy, o te trzy kobiety, to można tutaj doszukać się pewnych podobieństw. Po sekcji zwłok wszystkich trzech kobiet tak naprawdę nie ustalono przyczyn ich śmierci. W rubrykę zostało wpisane słowo nieustalone. Wszystkie trzy kobiety walczyły z uzależnieniem od narkotyków, a podczas sekcji zwłok znaleziono narkotyki w ich organizmach. A ponieważ te kobiety miały historie związane z nadużywaniem narkotyków, istniała również teoria, że mogły z kimś poimprezować, przedawkować, być może to doprowadziło do ich zgonu i ktoś się wystraszył, więc postanowił pozbyć się ich ciał. Jednak nie ma żadnych dowodów na to, że tak było.
No i dziwne jest też to, że wszystkie, można powiedzieć, w tym samym czasie zmarły.
Ponadto w ich organizmach co prawda znaleziono narkotyki, ale lekarz sądowy nie uznał tego za przyczynę śmierci. Uważa się, że jest to mało prawdopodobne, że to właśnie narkotyki spowodowały śmierć u każdej z nich. Sekcja zwłok Krystyny nie wykazała śladów urazu, ale lekarz sądowy nie był w stanie wykluczyć uduszenia lub ucisku. Ale w tamtym momencie nie dało się już tego ustalić. Toksykologia wykazała, że Krystyna miała w swoim organizmie kokainę, a także leki na nerwy i nikotynę. Jeśli chodzi o sekcję zwłok Rondy, to wykazała ona wiele podobnych ustaleń.
Jej toksykologia wykazała kokainę, leki przeciwhistaminowe, leki na kaszel, Prozac, czyli fluoksetynę i nikotynę. Były też oznaki urazu, ponieważ jej nos był złamany, a ponadto miała skaleczenia oraz rany szarpane. Niestety nie można było ustalić, określić, czy urazy te powstały przed śmiercią kobiety, czy już po. Jeśli przed, to jak dużo wcześniej. Czy one przyczyniły się do jej zgonu. Nie można było też ustalić, czy kobieta została uduszona, ponieważ rozkład ciała to uniemożliwiał. Po prostu lekarz nie był w stanie tego z zewnątrz sprawdzić, ale wewnątrz były pewne oznaki, które mogły wskazywać, że została uduszona. Miała też złamanie części kości gnykowej i były uszkodzenia tkanki miękkiej w pobliżu prawej strony kości gnykowej. Jeśli chodzi o kolejną kobietę, czyli Megan, podczas sekcji zwłok znaleziono w jej organizmie kokainę wraz z nikotyną, kofeinę i morfinę. Lekarz sądowy napisał w swoim raporcie, że użyto w cudzysłowie instrumentu, ale nie wyjawił, o co chodzi. Podobno Megan miała też na tylnej części głowy ślad po uderzeniu i miała też coś wepchnięte w usta. Zatem, biorąc pod uwagę sekcję zwłok, wiele wskazywało na to, że mogło dojść do morderstw. Wiadomo, kobiety były uzależnione od narkotyków, ale miały też uszkodzenia ciał, zostały znalezione martwe. I to w szafce telewizyjnej, w zaroślach, w koszu na śmieci. Więc zapewne ktoś im w tym pomógł. Tylko pytanie kto? Wiadomo, że podczas pracy nad tymi sprawami popełniano błędy. Wiele błędów, tak naprawdę dobrze się tym wszystkim nie zajmowano. Wiele rzeczy nie zostało sprawdzonych, wiele rzeczy pominięto. Wiele dowodów tak naprawdę leżało sobie na półce przez wiele, wiele miesięcy i nikt się nimi nie zajmował, nikt ich nie badał, nie sprawdzał. Choćby dowody dotyczące tego, czy kobiety zostały zgwałcone, czy też nie. Siostra Megan Oxendine, Shirley, wyraziła frustrację, gdy dowiedziała się o tym, że dowody leżały na półce przez 21 miesięcy. I nikt nic z nimi nie zrobił. Co więcej, lekarz sądowy dostał polecenie, by wyrzucił koc, w który owinięta była Christina Bennett. Siostra Megan była w szoku. Powiedziała tak, nie skończyłam nawet szkoły średniej, ale mam dość zdrowego rozsądku, by wiedzieć, że podczas śledztwa w sprawie morderstwa może to mieć wielkie znaczenie. Jest to wielki dowód. W raporcie z sekcji zwłok Christiny Bennett czytamy: szary koc jest usuwany w biurze głównego lekarza sądowego Na żądanie organów ścigania. Do tej pory nie wiadomo, dlaczego tak zrobiono i do tej pory nie wiadomo, co tak naprawdę przydarzyło się tym trzem kobietom. Kto stoi za ich morderstwami. Te morderstwa zostałyby rozwiązane, gdyby były bogate i białe, twierdzi matka Rhondy Jones, Sheila Price. Sheila założyła grupę adwokacką Shatter the Silence, która ma grupę na Facebooku liczącą ponad 4000 członków poszukujących odpowiedzi. Członkowie Shatter the Silence potwierdzili, że co najmniej 31 rdzennych kobiet zginęło lub zostało zamordowanych we wschodniej Karolinie Północnej od 1998 roku i nadal badają ponad 200 przypadków sięgających lat 70. Sheila nazywa swoją córkę wojowniczką. Tak jak wspominałam, Rhonda pracowała z American Indian Mothers, organizacją non-profit służącą edukacji, zdrowiu, usługom socjalnym i potrzebom kulturalnym Indian amerykańskich. Po własnych zmaganiach z nadużywaniem substancji psychoaktywnych wspierała inne kobiety poszukujące wyjścia z nałogu. Współpracownicy i przyjaciele twierdzą, że Rhonda obawiała się o swoje życie i zniknęła w styczniu 2017 roku, po tym jak zasugerowano, że jej współpraca z organami ścigania narazi ją na niebezpieczeństwo. Policja odmówiła weryfikacji, czy aktywnie z nimi współpracowała przed śmiercią. 3 lata po odkryciu ciał nie dokonano żadnych aresztowań, nie wytypowano żadnych podejrzanych. Pomimo nagrody, którą zaoferowało FBI, nic w tej sprawie nie drgnęło. Zgony uznano za nieokreślone, nieustalone. Nie ustalono, czy doszło do jakiegoś przestępstwa, zabójstwa, co tam się wtedy wydarzyło, dlaczego te trzy kobiety zmarły. Porucznik policji Lumberton Vernon Johnson powiedział tak: nie mogę komentować aktywnego śledztwa, ale nie było wystarczających dowodów fizycznych, aby ustalić przyczyny śmierci. Takie oświadczenia wywołują oburzenie wśród rodziny, przyjaciół, członków plemienia i społeczności oraz rzeczników w całym stanie, którzy twierdzą, że takie przypadki nie są zgłaszane w krajowych bazach danych zaginionych i zamordowanych rdzennych kobiet. Plemiona w Karolinie Północnej są ignorowane. Musimy stworzyć bazę danych w całym stanie i przeszkolić policję. Studentka doktorancka Crystal Red Bear Cavalier Kek Occoneechee Zbiera i organizuje dane o zaginionych, zamordowanych kobietach tubylczych dla Shatter the Silence. Mówi, że błędna klasyfikacja tych przypadków jest poważnym problemem w Karolinie Północnej. Czasami zaginione i zamordowane rdzenne kobiety w Karolinie Północnej nie są nawet liczone jako rdzenne. W swoich badaniach Crystal odkryła, że organy ścigania opierają się na rysach twarzy, aby zakodować ofiary na podstawie przestarzałych stereotypów dotyczących wyglądu rdzennych Amerykanów. A sprawy zaginionych i zamordowanych rdzennych kobiet są często pomijane w federalnych bazach danych, ponieważ wiele plemion nie jest uznawanych przez władze federalne. Spośród 8 plemion uznanych przez stan w Karolinie Północnej, wschodnie pasmo Chirokezów jest jedynym, które ma pełne uznanie federalne. Plemiona w Karolinie Północnej są ignorowane, powiedziała Crystal Keck. Musimy stworzyć bazę danych obejmującą cały stan i wyszkolić policję.
Minęło już 8 lat, od kiedy te trzy kobiety zostały zamordowane, a tak naprawdę nic w tej sprawie nie wiemy. Nie ma żadnych nowych dowodów, postępów. Policja w zasadzie niewiele mówi. Nie wiemy, czy tak naprawdę jakiekolwiek ślady zostały zabezpieczone, jakieś dowody. Niby śledczy twierdzą, że nadal tą sprawą zajmują się, że nie została ona zapomniana. Mówią, że nawet pamiętają dużo starsze sprawy, na przykład z lat 90. i nadal nimi interesują się, zajmują się, bo często pojawiają się jakieś nowe tropy, wskazówki. I tak jest też z tą sprawą. Policja z Lumberton tłumaczy się na przykład tak, że zawsze były tropy, które wydawały się początkowo nieistotne, a później okazywały się ważne. I były też tropy, które początkowo wydawały się kluczowe, a tak naprawdę prowadziły donikąd. Dodali też, że czasami nowe ustalenia pozwalają im zamknąć sprawy sprzed lat. Każdy trop jest traktowany tak, jakby był obiecujący. Tak więc z ich wypowiedzi można wywnioskować, że oni nie tracą nadziei, że ta sprawa jeszcze kiedyś zostanie rozwiązana, że pojawią się jakieś właśnie nowe tropy i dowiemy się prawdy. A czy tak będzie, to się okaże. Miejmy nadzieję, że tak, ponieważ rodziny ofiar bardzo chciałyby poznać prawdę. Cały czas wierzą w to, że ta prawda ujrzy światło dzienne i że mordercy odpowiedzialni za śmierć Christiny, Rondy i Megan, bo wierzą, że zostały one zamordowane, zostaną złapani i poniosą odpowiednie kary. Jak na razie to tyle na temat tej sprawy. Dziękuję Wam bardzo za wysłuchanie. Czekam oczywiście na Wasze komentarze. Pozdrawiam Was serdecznie i słyszymy się w kolejnym odcinku.